Dobry wieczór, Magdalena Antoszak, minęła godzina osiemnasta trzydzieści. Zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Na początek zobaczmy, co dziś przygotowali nasi reporterzy.
Rolnicy nie mają jak dojechać, tak samo tu jest połączenie z Głogówkiem, yy, droga, że tu bliżej, a tak w koło potem to jest problem.
Problemu jednak nie będzie, bo Urząd Wojewódzki przekazał dziś pieniądze na popowodziowe remonty.
Chcielibyśmy się z powrotem przeprowadzić do, Babo, do, do Kietrza, sprzedać to w Baborowie, no bo to nie ma sensu się męczyć właśnie, bo lepiej nie będzie.
Mieszkańcy ulicy Kolejowej mają dość dziurawej drogi.
To jest tak naprawdę niebezpieczeństwo tej konstrukcji, że nie widzimy dobrze, co jest w środku.
Dlatego Prudnik wierzy, że w sprawie wieży znajdzie porozumienie z czeskimi sąsiadami. A na początek przenosimy się do Starych Siołkowic, gdzie mieszkańcy sprzeciwiają się budowie biogazowni w sąsiedztwie swoich domów. Ich zdaniem lokalizacja inwestycji nie została skonsultowana społecznie. Dziś spotkali się z inwestorem, by przedstawić swoje obawy i zastrzeżenia wobec projektu. Na miejscu jest Jakub Słupecki. Kuba, powiedz proszę, jakie argumenty przeciwko inwestycji podnoszą mieszkańcy?
Dobry wieczór. Przede wszystkim mieszkańcy protestują ze względu na hałas, zapach, no i właśnie brak konsultacji społecznych. To są główne argumenty, które wyciągają zarówno mieszkańcy Starachowic, Starych Starachowic, jak i również władze gminy Popielów. Ze mną jest pani wójt, Sybilla Stelmach. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o argumenty, które jeszcze przemawiają za tym, żeby zablokować inwestycje, to jak one brzmią?
Tak, mieszkańcy gminy Popielów, szczególnie mieszkańcy Starych Siołkowic, z pełnym poparciem samorządu gminy Popielów, radnych, sprzeciwiamy się lokalizacji tej inwestycji. Lokalizacja jest bardzo niekorzystna, lokalizacja jest bardzo bliska domów mieszkalnych.
No właśnie, przede wszystkim najbliższe zabudowania znajdują się zaledwie czterysta metrów od samej biogazowni.
Tak, nie, tyl- nie tylko to, że czterysta metrów najbliższe zabudowania, ale mamy do czynienia ze zwartą budową, e, zabudową ulicy Warszawskiej, ulic Bocznych, ulicy Powstańców, e, szczególnie w Starych Siołkowicach. Ponadto e, inwestycja ma być wybudowana w odległości czterystu dwudziestu metrów od miejsca poboru wody dla gminy Popielów dla siedemdziesięciu procent mieszkańców tej gminy.
Więc sprawa już nie dotyczy tylko mieszkańców samych Siołkowic, ale mieszkańców większości gminy Popielów. Bo nam
W ramach tego wszystkiego podjęliście również uchwałę, która ma zablokować całą inwestycję.
Stosowną uchwałę podjęliśmy, uchwałę, której treść brzmi, że jesteśmy przeciwni tej inwestycji i uchwałę przekazaliśmy do Rady Powiatu i do, do Sejmiku Województwa Opolskiego.
Postawmy kropkę. Dziękuję pani serdecznie za rozmowę. Jeżeli chodzi o sam przebieg dzisiejszego spotkania z inwestorem, więcej w Kurierze Opolskim o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści.
A ze Starych Siołkowic mówił Jakub Słupecki. Dziękujemy Ci bardzo za relację z tego spotkania. I zmieniamy temat. Rządowe miliony na odbudowę lokalnych mostów po powodziach. Wojewoda Opolska podpisała dziś umowę z trzema gminami i dwoma starostwami. Część inwestycji już trwa.
Na przepuście prowadzącym z Pisarzowic do Kierpnia praca wre.
Bardzo dobrze idzie robota, zmierza ku końcowi.
Na efekty czekają mieszkańcy wsi, którym we wrześniu ubiegłego roku żywioł zniszczył przeprawę.
Rolnicy nie mają jak dojechać, tak samo tu jest połączenie z Głogówkiem, yy, droga, że tu bliżej, a tak w koło potem to jest problem.
To jedna z inwestycji, która otrzymała dziś dofinansowanie w Urzędzie Wojewódzkim.
Będzie poszerzone dodatkowo światło tego przepustu, co spowoduje właśnie, że on będzie przygotowany już na jeszcze większą wodę na przyszłość. Jesteśmy w fazie końcowej realizacji tego zadania. Liczę, że najpóźniej w listopadzie zadanie to zostanie odebrane.
Dziś umowę podpisały także trzy gminy. Lewin Brzeski na odbudowę mostu w Kantorowicach, Prudnik na remont przepustu pod drogą komunalną i Brzeg na przeprawę prowadzącą na Kępę Młyńską. Powiat nyski otrzymał prawie cztery miliony na most tymczasowy, który właśnie powstaje w Markowicach. Samorząd czeka jeszcze na pieniądze na dwie stałe przeprawy.
Docelowy oczywiście most to jest koszt blisko trzydziestu milionów złotych i na to mamy promesę, dlatego możemy przygotowywać postępowanie, jeśli chodzi o zamówienie publiczne. Tak też czynimy, przygotowujemy się do tego mocno.
siedem milionów złotych przekazał Opolski Urząd Wojewódzki. Teraz jednak piłeczka jest po stronie samorządów.
To na ich barkach jest zarówno wniosek, który składają, a później rozstrzygnięcie w przetargu i wyłonienie wykonawcy.
Jak podkreśla wojewoda, będą kolejne umowy podpisywane z tymi samorządami, które otrzymały promesy. Cały proces inwestycyjny rozpisany jest na kilka lat.
Ulica Kolejowa w Baborowie od kilku lat paraliżuje życie jej mieszkańców. To za sprawą ogromnych ubytków w nawierzchni oraz głębokich i rozległych kolejn. Miejscowi od lat walczą o remont drogi, jednak według nich burmistrz składa im tylko obietnice bez pokrycia. Izabela Zapisek.
Nie wychodzę, bo nie mam którędy. Siedzę w domu cały czas.
Życie pani Julii, mieszkanki ulicy Kolejowej w Baborowie, w ciągu ostatnich kilku lat stało się prawdziwą udręką. Ze względu na fatalny stan drogi nie jest w stanie dostać się do miasta.
Jeżeli skaczę przez tory, to krzyczą, nie wolno. A ja mówię, to którędy mam chodzić? Tędy nie pójdę, tędy nie pójdę, to nie wiem, no tak. Po prostu muszę siedzieć i koniec.
Jeśli komuś już uda się wyjechać, to wiąże się to często z ryzykiem uszkodzenia pojazdu.
Ja też miałem takie usterki, mam co chwilę związane z zawieszeniem.
O remoncie drogi mówiło się już w dwa tysiące piętnastym roku, jednak jej stan diametralnie się pogorszył wraz z pojawieniem się firmy skupującej zboże, która znajduje się na końcu ulicy Kolejowej. Codziennie przejeżdżają nią setki ciężarówek, co dodatkowo uprzykrza życie mieszkańcom.
Mówię jak do żony, jak ma być tak dalej jak jest, no to chcielibyśmy się z powrotem przeprowadzić do, Babo-, do, do Kietrza.
Mieszkańcy skarżą się, że pomimo licznych interwencji burmistrz wciąż nie podjął żadnych decyzji związanych z polepszeniem sytuacji na tej drodze.
Rozpoczął się pseudoremont, ale nie naszej drogi. Cały czas nasza ulica Kolejowa jest wymieniana jako remontowana, a u nas się praktycznie nic nie dzieje.
Mieszkańców możemy zapewnić, że w planie, e, projekcie budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok rozważamy, rozważamy i będziemy akurat, e, prawdopodobnie uwzględniać koncepcję kolejnej drogi, która odciąży tamten fragment, e, miasta.
Mieszkańcy przyznali, że wyszli z prośbą o pomoc w wyrównaniu i przysypaniu nierówności na drodze do właścicieli giełdy zboża. Skontaktowaliśmy się z nimi z prośbą o komentarz w tej sprawie. Jednak do momentu emisji tego materiału takiego nam nie udzielili. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
Co dalej z wieżą Woka w Prudniku? Drewniane elementy zabytku są zagrożone zawaleniem. Problem dotyczy też innych wież widokowych w gminie, które zostały zbudowane z niskiej jakości drewna. Samorząd szuka pomocy finansowej w czeskim Bruntalu i wierzy, że współpraca będzie konstruktywna. Wojciech Bularz.
Wieża Woka, jaka jest, każdy widzi.
Jest dla mnie ważna o tyle, że to mam ładną panoramę miasta.
Podoba mi się, tak? No takie zabytki powinniśmy po prostu szanować, tak?
Znacznie trudniej zauważyć powód zamknięcia konstrukcji.
Tam widać ten ostatni grzebalek. Widzi pan, jak to wygląda?
Jak tłumaczy burmistrz, szesnaście lat temu do wieży dobudowano drewnianą konstrukcję z tak zwanego posuszu. Niewystarczająco zaimpregnowane drewno służy grzybom i owadom za stołówkę, która w każdej chwili może się zarwać.
Z zewnątrz wygląda ładnie, ale zakonserwowane bardzo szybko się degraduje Od wewnątrz i to jest tak naprawdę niebezpieczeństwo tej konstrukcji, że nie widzimy dobrze, co jest w środku, a może zagrozić to zawaleniu.
Podobne problemy gmina miała z dwoma innymi konstrukcjami w Wieszczynie i na Koziej Górze. Ta pierwsza jest zamknięta, ta druga zburzona, ale najcenniejsza jest wieża Woka. To najstarsza taka konstrukcja w Polsce.
Jest to też dawny relikt trwania rządów morawskich czy rządów czeskich na terenie dzisiejszego Górnego Śląska. Bowiem Wok, namiestnik Styrii, Karyntii, hrabia Rapp, przyjaciel króla czeskiego Przemysława Ottokara drugiego, dostaje od niego polecenie, aby wybudować potężną warownię broniącą północnych granic państwa czeskiego przed ekspansywnymi Piastami górnośląskimi.
Ale teraz historia zatoczyła koło. Prudnik zmaga się ze zniszczeniami po powodzi. Stąd pomysł burmistrza, aby o pomoc w remoncie wieży prosić czeski samorząd.
Mamy deklaracje partnerskie, choćby właśnie z Bruntálem, gdzie też mają zabytkową wieżę widokową, też chcą ją odbudować, wyremontować. My też, więc gdzieś jakiś punkt spójny mamy, żeby to zrobić ze środków polsko-czeskich.
Do zbudowania Unii Polsko-Czeskiej jeszcze długa droga, ale władze Prudnika w sukces mocno wierzą. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego. Proszę zobaczyć, co jeszcze przygotowali nasi reporterzy.
W tej chwili już miesiąc jestem po leczeniu, po zakończonym leczeniu. Komfort życia znacznie się poprawił, bez, bez nawrotów.
Dziś Światowy Dzień Pokrzywki. Co wiemy o tej chorobie?
Przyroda, zamki, pałace, kulinaria to są trzy główne elementy, którymi dzisiaj się promujemy.
Znamy laureatów najlepszego produktu turystycznego na Opolszczyźnie. Jak zachować się na przejeździe kolejowym, gdy samochód odmówi posłuszeństwa? Czy w sytuacji zagrożenia można wyłamać szlaban? I czym właściwie jest żółta naklejka? To tylko część zagadnień omawianych podczas bezpłatnych warsztatów organizowanych przez P K P Polskie Linie Kolejowe dla kierowców. Te odbyły się dziś w Nysie.
trzydziestu trzech zabitych i piętnaście osób ciężko rannych. To tegoroczny bilans wypadków, do których doszło na przejazdach i przejściach kolejowych w całym kraju. Chwila nieuwagi, pośpiech lub zwykła ignorancja to najczęstsze przyczyny większości zdarzeń.
Gdy kampania się rozpoczynała w dwa tysiące piątym roku, tych wypadków było dwieście pięćdziesiąt dwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Dzisiaj po dwudziestu latach kampanii w wyniku różnych działań, działań technicznych, organizacyjnych, pracowniczych, w ubiegłym roku odnotowaliśmy sto pięćdziesiąt siedem wypadków.
Dlatego spółka P K P Polskie Linie Kolejowe przystąpiła do kolejnej akcji edukacyjnej. Władze spółki spotkały się z instruktorami nauki jazdy i egzaminatorami W O R T.
Lepiej przygotowany instruktor to lepiej przygotowany, e, przyszły kierowca.
Będziemy uświadamiać i mówić, jak ważne jest bezpieczeństwo na przejazdach kolejowo-drogowych.
Co zrobić, gdy szlaban opadnie, nim zdążymy opuścić przejazd? Wtedy należy go wyłamać. A co jeżeli z jakichś względów nie możemy usunąć naszego pojazdu z przejazdu kolejowego? Wtedy należy niezwłocznie zadzwonić pod numer sto dwanaście i przekazać dyspozytorowi numer skrzyżowania, na którym utknął nasz pojazd. Wszystkie informacje znajdziemy na tak zwanej żółtej naklejce, która znajduje się przy każdym przejeździe.
Dzięki temu operator sto dwanaście wie, w którym miejscu jesteśmy. Wyświetlają mu się od razu telefony do najbliższych służb ratunkowych, jak również do naszych służb odpowiedzialnych za prowadzenie ruchu kolejowego, po to, aby można było poprosić o wstrzymanie ruchu pociągów na danej linii.
Statystyki wypadków na przestrzeni lat uległy znacznej poprawie. W dwa tysiące czternastym roku na torach zginęło ponad sto osiemdziesiąt osób. dziesięć lat później liczba ta zmniejszyła się o ponad trzydzieści. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Rozpoczął się tydzień budowania relacji oraz przeciwdziałania przemocy rówieśniczej. Dobrych relacji warto uczyć się od dziecka. Dlatego w publicznym przedszkolu numer dwadzieścia pięć w Opolu opolska kurator oświaty zachęcała do kształtowania dobrych postaw i przeciwdziałania agresji wśród młodych.
Ta akcja ma nie dotyczyć tylko i wyłącznie zajęć w placówkach, ale również e, takiego środowiska rodzinnego, którego ani przedszkole, ani szkoła nigdy nie zastąpi, żeby zwrócić uwagę na to, co staje się naszym społecznym problemem, czyli przemoc rówieśnicza, a przecież ona nie dzieje się tylko i wyłącznie w szkole.
Dobre relacje, to znaczy co?
Dzielić się cukierkami. I jeszcze nie zabierać ubrań. Na przykład jak jest jeden klocek, a druga osoba też go chce, to można się nim podzielić.
Jeżeli grupa będzie zgrana, będzie ze sobą zaprzyjaźniona, to te dzieci będą się starały rozwiązywać konflikty i nie będą dążyły do, do eskalacji jakichś zdarzeń. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od integracji. Dzieci, widząc dobre przykłady, będą się tak samo zachowywać, bo przykład idzie z góry i to my pokazujemy, jak, jak po prostu mamy się zachowywać.
A w głównym wydaniu Kuriera Opolskiego czas na kolejne informacje z regionu w skrócie. Zapraszam.
Ciężarna kobieta potrącona na przejściu dla pieszych. W Namysłowie sześćdziesięciotrzyletni kierujący wjechał w trzydziestolatkę. Jak się okazało, poszkodowana jest w piątym miesiącu ciąży. Kobieta trafiła do szpitala, a szczegółowe okoliczności zdarzenia ustala policja.
Blisko dwa promile alkoholu w organizmie miał dwudziestosześcioletni kierowca Volkswagena. Mężczyzna spowodował kolizję i nie posiadał prawa jazdy. Policjantom tłumaczył, że po prostu nie miał czasu go zrobić. Teraz będzie jednak musiał znaleźć czas, aby stanąć przed sądem. Grozi mu wysoka grzywna oraz kara do trzech lat więzienia. Było dyplomatorium, jest staż. Świeżo upieczeni lekarze zasilili szeregi Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu. To czterdziestu absolwentów kierunku lekarskiego, którzy będą zdobywać doświadczenie pod okiem specjalistów przez najbliższe trzynaście miesięcy. Z bezpłatnego zwiedzania Muzeum Śląska Opolskiego skorzystają seniorzy. Drzwi instytucji będą otwarte dla nich przez cały najbliższy weekend. Wszystko za sprawą ogólnopolskiej akcji, która od lat zachęca starsze pokolenie do obcowania z kulturą.
Zazwyczaj kojarzy się z alergią, bo pojawia się nagle, a jej przebieg jest bardzo intensywny. Mowa o pokrzywce, która nie tylko powoduje świąd, ale też opuchliznę i nieestetyczne wykwity na skórze. To choroba, która bardzo obniża komfort życia. Dziś w Światowym Dniu Pokrzywki w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu odbyło się spotkanie edukacyjne z pacjentami, którzy mierzą się z tym uciążliwym schorzeniem.
Siedem miesięcy temu pani Aleksandra po długim sezonie zimowych infekcji poszła na siłownię. Po powrocie z zajęć zaczęła odczuwać swędzenie w różnych miejscach ciała.
Zdjęłam e, strój sportowy i się okazało, że mam bardzo silne nogi właśnie z bąblami. E, I bardzo się zdziwiłam, nie wiedziałam, co to jest w życiu, czegoś takiego nie widziałam.
Mijały miesiące, a diagnozy nie było. Kilkukrotnie z powodu opuchlizny, szczególnie na twarzy, pani Ola trafiała na S O R. Pomoc znalazła dopiero w Opolu. Choroba jest podstępna i niejednoznaczna, dlatego diagnostyka często jest długa, a leki antyhistaminowe, a nawet sterydy nie zawsze przynoszą efekt.
Wtedy sięgamy po takie formy leczenia, jak tak zwane na przykład leczenie biologiczne. I dysponujemy obecnie takim lekiem w naszym kraju, co jest wielkim przełomem dla naszych pacjentów. To jest lek, który jest bardzo skuteczny, bardzo bezpieczny.
Zdarzają się jednak tacy pacjenci, których organizm jest oporny nawet na leczenie biologiczne.
Nowy lek zastosowany. Jest to badanie kliniczne. W tej chwili już miesiąc jestem po leczeniu, po zakończonym leczeniu. Komfort życia znacznie się poprawił, bez, bez nawrotów.
Pod błahą nazwą kryje się poważna choroba przewlekła, na którą choruje jeden procent populacji, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy osób w Polsce. Pokrzywka częściej dotyka kobiet, ale zachorować może każdy bez względu na wiek i płeć. Czasami pokrzywkę wywołuje długotrwały stres lub intensywna infekcja.
Coraz więcej dowiadujemy się na temat tej choroby, ale nie jest to choroba, którą się dziedziczy bezpośrednio po rodzicach, tylko predyspozycje genetyczne mogą mieć znaczenie, że komórki, które mamy w skórze, które odpowiadają za objawy tej choroby, inaczej reagują.
Istotne jest to, że choroba nie jest zakaźna, a poza leczeniem ważne jest monitorowanie objawów. W tym zakresie ułatwieniem jest aplikacja, w której pacjenci odnotowują reakcje na leki.
Pozostajemy w temacie zdrowia. Rozpoczął się miesiąc podnoszenia świadomości na temat raka piersi, który jest najczęściej występującym nowotworem złośliwym wśród kobiet. Październik to idealny moment, żeby porozmawiać o zdrowiu. W sali imienia Karola Musioła w Opolskim Ratuszu zainaugurowano kampanię Różowe Opole Kobiet. Na miejscu była Anna Święcicka.
Każdego roku w Polsce dwadzieścia tysięcy kobiet słyszy dramatyczną diagnozę rak piersi. Na całe szczęście jest to choroba wyleczalna, ale jest jeden warunek, że faktycznie jest wykryta we właściwym stadium, czyli tym początkowym. Oczywiście to, co najważniejsze, to profilaktyka. A ze mną doktor Tomasz Sachanbiński. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, jak leczy się raka piersi?
Leczenie raka piersi jest leczeniem skojarzonym, to znaczy łączy się chirurgię często z radioterapią i leczeniem systemowym, czyli różnego rodzaju chemioterapią, immunoterapią, blokadą hormonalną. To jest leczenie skojarzone, które ma na celu jak najmniej dać spustoszenia, a jednocześnie największe szanse na wyleczenie.
I szanse oczywiście są, ale tak jak powiedziałam, profilaktyka jest najważniejsza.
Dokładnie. Wcześnie wykryty rak piersi, podkreślam to z całą mocą, jest chorobą wyleczalną i no, trzeba robić wszystko, żeby rozpoznać go jak najwcześniej, bo tutaj mamy największe szanse. Dobrze byłoby badać się samemu raz w miesiącu. W każdym przypadku, kiedy zobaczymy coś niepokojącego, zgłaszać się do lekarza. Przynajmniej raz do roku być zbadaną przez lekarza. Dobrze byłoby połączyć to z jakimś badaniem obrazowym, szczególnie w tym przedziale wiekowym, kiedy to, to zachorowalność jest największa. Jeżeli chodzi o program badań przesiewowych, to między czterdziestym piątym a siedemdziesiątym czwartym rokiem życia nie potrzebujemy żadnego skierowania od lekarza. Idziemy prosto, wypełniamy ankietę, wykonujemy mammografię, wynik dostajemy do domu.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, najważniejsze to badać się i tutaj też myślę, że ważny apel do panów. Dbajcie o swoje partnerki, żony, przypominajcie o badaniach, bo zdrowie jest absolutnie bezcenne. A wszystkie działania w ramach kampanii Różowe Opole Kobiet będą prowadzone przez cały październik. O szczegółach będą się Państwo mogli dowiedzieć ze strony Miasta Opole.
Trzy wyróżnienia, siedem certyfikatów O R O T oraz certyfikat Turystyczne Odkrycie Roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To wszystko wręczono podczas gali Opolskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Nagrody pomagają w promocji tego, co najlepsze w naszym regionie. Hanna Honisz.
Nasz region ma wiele do zaoferowania zwiedzającym, bo w konkursie na najlepszy produkt turystyczny województwa opolskiego wzięło udział czterdzieści dziewięć propozycji.
Naszą szansą jest na pewno przyroda, zamki, pałace, kulinaria. To są trzy główne elementy, którymi dzisiaj się promujemy. Zachęcamy jednak do bliższej współpracy pomiędzy przedsiębiorcami, instytucjami. Tego nam wciąż, wciąż bardzo brakuje.
A ta współpraca jest kluczem do skutecznego przyciągania turystów na dłużej niż tylko jeden dzień.
Jeden z certyfikatów otrzymał karp i grupa rybacka Opolszczyzna. To ryba, która króluje nie tylko na wigilijnym stole. Walory smakowe i odżywcze zawdzięcza dobrej hodowli i krótkiemu łańcuchowi dostaw.
Pierwsza nasza dewiza to jest właśnie przez żołądek do serca, a, a druga to jest wyprodukować, sprzedać, kupić i zjeść. I to jest całe motto tej naszej działalności.
Po sąsiedzku w Niemodlinie certyfikat otrzymał też zabytek z tysiąc trzysta trzynastego roku, który powoli odzyskuje dawne piękno.
Zamek to jest ciągle nieodkryta historia. Historia, którą w każdej cegle odkrywamy na nowo, spacerując po naszym zamku. Tutaj na pewno turyści znajdą coś dla siebie.
Turystycznym odkryciem roku dwa tysiące dwudziestego piątego został zabytkowy park w Pokoju. To wielka szansa na promocję i tłumy zwiedzających. Potwierdza to Muzeum Porcelany Śląskiej w Tułowicach, które najpierw zostało odkryciem, a teraz otrzymało certyfikat.
Muzeum znajduje się w budynku z tysiąc dziewięćset czwartego roku, czyli to jest budynek autentyczny. To był budynek administracyjny fabryki porcelany, więc widać w tym budynku tą historię, która tam się działa. Mamy cztery piętra wypełnione porcelaną. Przedstawiamy porcelanę z całego Śląska, górnego, dolnego, opolskiego.
Opolskie produkty turystyczne startują też w konkursach ogólnopolskich. Jednym z nich jest Opole, stolica polskiej piosenki. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
I tą turystyczną informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Ja zapraszam Państwa jeszcze na T V P trzy Opole w chmurze Sport Opolski, prognozę pogody i oczywiście rozmowę kuriera, którą dziś poprowadzi Katarzyna Polaczek. No ja wracam do Państwa o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia, miłego wieczoru.